Witam serdecznie Was w nowym odcinku z... no... z Minecrafta. Właśnie już tutaj sobie trochę pobudowałem. Tutaj będę mieć farmę. Tak sobie to robię.
Wytwarzanie.
I tutaj mam nasiona.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
I przepraszam za ten głos. Oj. <clears throat>
Gracz Olek dokonał postępu, znak prawy. Menu gry. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Chwila, bo mnie wywaliło. Przepraszam, że mnie wywaliło, ale no. Problemy były małe. No to za chwilę tam wrócimy.
Wytwarzanie.
Sobie zrobię craft.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
No, wiem, że mam tutaj taki syf, no ale no. Miecz sobie zrobię.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
No właśnie tak, muszę tego. No i dobra, biorę mieczyk i lecimy do cave'u. Kurde. I tutaj mam czasami problem. W tamtym cave'ie już dawno byłem.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
I czekajcie, bo tylko sobie muszę coś zjeść. O kurde. Ała. Już. Dobra, lecimy do tego cave'u. Co zobaczyłem? Jeśli tam jest węgiel. I pod niego trzeba iść. Chwila. A tam jest jeszcze cave. Ui. <clears throat> I sorry, że mam taką małą grypkę, ale no. <clears throat> Zdarza się. O, żelazo.
Ile tego węgla jest? Ech, dobra. Dobra, już w końcu po żelazo można. No jeszcze tutaj jest. To jest taka moja mała seria z Minecrafta. Możecie pisać, ile odcinków ma się ta seria składać. No to w następnym odcinku pójdę do tego cave'a. No to widzimy się w następnym odcinku. Cześć.